Dzień dobry kochani, witajcie, witajcie. Dzisiaj dość nietypowo, troszkę inaczej i niezapowiedzianie, ale zdecydowałem, że muszę się z wami z tym podzielić i się pochwalić i oczywiście zaprosić na to, co się będzie działo w najbliższym czasie. Troszkę się z tym ociągałem, troszkę gdzieś tam i moje plany wymuszały na mnie różne rzeczy, ale myślę, że już dojrzałem do tego i podjąłem decyzję o tym, o czym powiem Wam za chwilę. I bardzo, bardzo się cieszę, bo jak już to wszystko ogłosiłem, nie wiem, czy ktoś już zagląda na Facebooka, to na pewno, ale jak już to ogłosiłem, poczułem, że to jest właśnie to. A mianowicie chciałem Was zaprosić na moje pierwsze warsztaty, które odbędą się jeszcze w tym roku. Myślałem, że to będzie dopiero w przyszłym, ale ja, ja i nie tylko ja stwierdziłem, że to już jest czas najwyższy, bo gdzieś tam te wszystkie materiały, te wszystkie wnioski, które, a, które gdzieś zbierałem przez te lata, zostały już zebrane w jedną całość, e, są ulepszane z każdym dniem e, i czas podzielić się z tym z Wami, pokazać Wam, jak ja to robię, pokazać, jak ja działam, jak odkrywam siebie, a, i właśnie o tym będą te warsztaty. Nie odkrywaniu mnie, ale odkrywaniu Ciebie, e, bo i sam tytuł tych warsztatów, warsztaty samopoznania i intuicji, um, są tym sednem tego, o czym te warsztaty będą. I już osiemnastego i dziewiętnastego grudnia w Krakowie, w moim ulubionym mieście, do którego uwielbiam wracać, który jest zawsze w mojej pamięci i dlatego tym bardziej się cieszę, że te warsztaty się tam odbędą. Zapraszam Was właśnie na nie. To są dwudniowe warsztaty, które spędzimy razem, które będziemy odkrywać siebie, bo wiecie, zanim zaczniecie pracę z czymkolwiek, z jasnowidzeniem, z intuicją, warto zacząć od siebie. Warto zacząć od siebie, od tego, żeby wiedzieć, kim jesteście, co macie w sobie i świadomość tego będzie otwierała Wam kolejne drzwi. I po to jestem ja, żeby od tego właśnie zacząć, żeby te jasnowidzenie, tą intuicję poprzeć tym, kim jesteśmy, bo to, co jest w nas, to też jest i na zewnątrz. A jeśli my będziemy wiedzieć, gdzie jesteśmy, w którym miejscu w, w tym świecie i nie tylko, będziemy potrafili się tam odnaleźć. A co ważniejsze, będziemy potrafili wesprzeć siebie w tym całym procesie. I o to właśnie będzie nam chodziło.
Dlatego bardzo, bardzo się cieszę. Jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszam. A o czym będziemy tam mówić? Na pewno na początku zaczniemy od pracy z energią. Czym jest praca z energią? Wszystkie podstawy, które ja, z których ja korzystam na co dzień, z czego ja mm, pracując z klientami um, używam, by ich wspierać. E, i to będzie takie szeroko pojęte B H P energetyczne i nie tylko, bo będziemy ćwiczyć, będziemy próbować to, co działa na Was, bo niekoniecznie to, że działa to na mnie, może się okazać, że na Was też nie będzie, że na Was nie będzie działało. E, I będziemy próbować, będę Wam pokazywał różne techniki, które będą Was wspierały w odbudowywaniu Waszej energii i nie tylko, bo zobaczycie, że to jest bardzo fajny proces, jest tam dużo przyjemności, dużo radości, bo im bardziej jesteście w radości, tym, tym lepiej dla Was. Później zajmiemy się właśnie jasnowidzeniem i intuicją. Uważam, że każdego można nauczyć jasnowidzenia, ale trzeba zacząć od siebie, od samopoznania. To jest to, co powiedziałem na początku, więc jeśli będziemy zaglądać w siebie, będziemy rozglądać się w sobie, tym ten dar, te jasnowidzenie, jasno słyszenie, jasno mówienie, bo tam jest tych jasno, jasno darów jest kilka i nie mamy się, nie mamy się tylko ustawiać na jeden, mamy korzystać z tego, co przychodzi do nas od góry i to, z czym nam jest łatwiej, to te samopoznanie, wrócenie do siebie jest bardzo ważne, bo od tego się zaczyna. Bo jeśli my nie będziemy zauważać siebie w tym całym procesie, tak nagle będziemy udawać, że nas nie ma, jest, są tylko inni i będziemy, będziemy przykrywać swoje problemy, ratując albo wspierając innych, a nie będziemy wspierać w tym siebie. I wtedy zaczyna się cała, cała machina, której, um, która nie jest nam potrzebna. A te, ta, te zajrzenie do siebie, spojrzenie, kim jestem, co ja, co ja mogę zrobić, żeby wesprzeć siebie, żeby potem wspierać innych, jest naprawdę bardzo fajne. I zobaczycie, jak ja to robię, jak to działa i że te jasnowidzenie i intuicja e, jest może nie połączone, bo nie, nie, nie postawiłbym tam znaku równości, ale intuicja jest naszym narzędziem, który pozwala się poruszać po wszystkich przestrzeniach, które są wokół nas, tym polu informacji, które jest wokół nas. I im bardziej my będziemy znali to, co jest wokół, tym lepiej będziemy się poruszać gdzie indziej, gdzie indziej zaglądając albo wspierając innych w ich procesach.
Dlatego jest bardzo fajne, mam fajne rzeczy do przekazania, więc mam nadzieję, że te warsztaty będą bardzo, bardzo owocne. Dalej, każdy z nas, każdy z Was na tych warsztatach dostanie też narzędzia do pracy ze sobą. Oprócz tej intuicji, oprócz tego, tych technik, które gdzieś, gdzieś zostały mi ukazane, z których ja też korzystam, będziecie pracować nad sobą, nad tym, żeby było Wam lepiej, żebyście żyli obficie, żebyście potrafili w chwilach, w których wszechświat mówi sprawdzam, się zatrzymać, złapać oddech. I, i te narzędzia będą takimi podstawowymi narzędziami, które warto byłoby, warto byłoby tak spojrzeć i używać ich na co dzień. Nie chcę tutaj zdradzać, jakie to narzędzia, ale one, tak jak już powiedziałem, będą dawały Wam takie poczucie tego, że jesteście zaopiekowani, bo właśnie o to, <clears throat> przepraszam, o to w tym wszystkim chodzi. A na końcu gwarantuję Wam super zabawę, bo będziemy się bawić, będziemy się, to będą dwa dni wspólnie spędzone, więc będzie mnóstwo atrakcji jeszcze przy okazji, tym bardziej, że będziemy jeszcze spędzali ze sobą bardzo dużo czasu w przeciągu tych dwóch intensywnych dni. Więc jeszcze raz zapraszam Was do Krakowa osiemnastego i dziewiętnastego grudnia. No i będzie się działo, naprawdę będzie się działo. Ale jeśli jeszcze nie jesteś pewny, jeszcze nie jesteś pewna, czy te warsztaty są dla Ciebie, już trzeciego grudnia o godzinie dwudziestej trzydzieści zapraszam Was na darmowy webinar, który zatytułowałem Jak zacząć pracę z intuicją. To będzie taki mini warsztat, mini sesja, w której powiem Wam, jak zacząć pracę z tą intuicją, jak zacząć pracę od siebie i na końcu będziemy mieli taką wizualizację połączenia z wewnętrzną mądrością, która jest w Was, bo Wy nie musicie szukać wiedzy gdzie indziej, nie musicie pytać nikogo. Ważne, żebyście na początku się zatrzymali, połączyli się z Waszą wewnętrzną mądrością i zobaczyli, jaka jest prawda w Was, bo moja prawda niekoniecznie może być Twoją prawdą. I akceptacja tego daje też bardzo duży horyzont widzenia, bo nagle będziecie w stanie zobaczyć coś z innych perspektyw, niekoniecznie, niekoniecznie z takich klapek na oczach, bo które gdzieś tam świat na nas narzucił, a ta intuicja pozwoli nam właśnie te połączenie się z tą wewnętrzną mądrością, pozwoli nam na zajrzenie głębiej, bo za każdą rzeczą, za każdą emocją zawsze jeszcze coś się kryje. I, i to jest kwestia tego, jakie pytanie zadamy i jaka jest nasza intencja. To też jest ważne, bo intencja i intuicja może nie są połączone, ale to są, tak jak intencja jest kluczem do otwarcia drzwi, do informacji, tak um, intuicja pozwala nam, um, pozwala nam tam wejść i przekroczyć te drzwi, w zależności od tego, co mamy w sobie. Więc ty też zapraszam Was tego trzeciego grudnia e, o godzinie dwudziestej trzydzieści na ten darmowy webinar, w którym poopowiadam Wam. Mam nadzieję, że to nie będzie znowu trwało dwie i pół godziny, e, tak jak ostatnio, e, ale mm, postaram się to wszystko skupić w jednym miejscu, w takim podręczniku, w którym będziecie mogli, będziecie mogli zacząć tą pracę z intuicją. Dlatego bardzo się cieszę, że ten grudzień będzie, będzie naprawdę magiczny i nie tylko ze względu na święta, które też są magiczne, ale też ze względu na to, że każdy z nas odnajdzie cząstkę dla siebie. Więc jeśli możecie, podzielcie się tym filmikiem z innymi. Jeśli ktoś ma ochotę dołączyć i do webinaru, i do warsztatów, na które też serdecznie zapraszam. Linki są poniżej, będziecie mogli sobie je kliknąć, zapisać się. Jeśli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, zadajcie pytanie pod tymi filmikami albo napiszcie do mnie poprzez stronę. Jak to zrobić, też jest link poniżej. Więc kochani, bardzo się cieszę, że będziecie, będziecie moimi gośćmi. Tym bardziej się cieszę, że to są moje pierwsze warsztaty, które poprowadzę. No i będzie się działo. Będzie się działo. Kochani, cudownego popołudnia i zapraszam. Do zobaczenia.